Cześć, dzisiaj znowu wracamy z tematem szafowym. Obiecałam opowiedzieć Wam, jak to jest u mnie, jeśli chodzi o wybieranie ubrań i w ogóle kupowanie ubrań, więc przychodzę dzisiaj do Was z takim moim etycznym, myślę, i ekologicznym ciuchowym poradnikiem. Zapisałam wszystkie moje najważniejsze kryteria w notesie pełnym miłości. Tak samo powinno być, jeżeli chodzi o nasze ubrania, powinniśmy o nie dbać i dlatego opowiem Wam moją taką, powiedzmy, ciuchową historię e, oraz na co w tym momencie zwracam uwagę w momencie, kiedy zaopatruję się w coś nowego w garderobie. Ja pamiętam, że już od gimnazjum chodziłam na ciucholandy, ale mimo wszystko to wiecie, nie były takie jakby rozsądne ciucholandy, tylko to było po prostu zakupowy szał. Teraz już tak nie robię i zdecydowanie jakby wszystkie moje wybory konsumenckie są przemyślane i ja bardzo często też nie kupuję czegoś, jak tylko to zobaczę. Dlatego też na przykład nie chodzę na ciucholandy, chyba że rzeczywiście wiem, czego szukam. U mnie zakupy ubraniowe to tak naprawdę zastanawianie się nad tymi samymi punktami w kółko, tak samo jak robię zakupy takie codzienne do domu, na przykład spożywcze. Ja zawsze zastanawiam się, czy lepiej coś kupić luzem, czy na przykład coś muszę kupić w folii, jeżeli tak, to czy mam jakieś inne alternatywy, może to papier, szkło, metal. I o tym opowiadałam Wam w filmie z moimi zakupami, chyba sprzed roku, może go zaktualizuję. Zostawiam Wam link tutaj na dole, na górze w karcie. Chyba tutaj jest ta karta, czy tutaj? Jeżeli chodzi o wybory ubrań i gdzie je kupuję, to jakbym mogła to narysować w takim drzewku, to pierwsze rozgałęzienie to będzie powiedzmy coś bardziej etycznego kontra sieciówka. No i jakby ja już praktycznie nie kupuję w sieciówkach. Jedyny wyjątek to są takie rzeczy typu Factory, gdzie macie outlety i jest to powiedzmy coś na pograniczu z fast fashion i nawet nie slow fashion, ale jakby nie jest to stricte taka fast fashion, to jednak są ubrania, które gdzieś tam są po sezonach, które mogły być przez niektóre marki spalone, ale generalnie jeszcze jakby są całkowicie nowe, więc chodzę do takich outletów i to rzeczywiście gdzieś tam u mnie się pojawia, ale jeśli nie te outlety, no to wybieram powiedzmy bardziej ekologiczne, etyczne miejsca. I to są albo ciucholandy, albo powiedzmy takie lumpeksy, czy portale internetowe, na których można znaleźć rzeczy z drugiej ręki, albo marki etyczne. Ale zanim jakby dojdziemy do tych marek i powiedzmy miejsc, to jeszcze powiem Wam, na co zwracam uwagę, jeśli chodzi o same ubranie. Kiedy już znajdę to miejsce, w którym chcę kupić y, ubranie, to też gdzieś po drodze zastanawiam się nad tym, y, z jakiego jest składu. Ja oczywiście wybieram składy materiały naturalne, bawełnę, len, nie wiem, włókno konopne, wełnę, jeśli mogę sobie na to pozwolić i wiele, wiele więcej. Wybieram też czasami jeszcze wiskozę, bo jest to coś pomiędzy, powiedzmy, materiałem naturalnym a takim syntetycznym. Jest to materiał sztuczny, co znaczy pochodzenia roślinnego, powiedzmy naturalnego, ale do jego produkcji użyte są różne, różne procesy, powiedzmy chemiczne, różne procesy jakieś tam produkcyjne, no i dopiero otrzymujemy materiał. Na równi ze składem jest u mnie kraj pochodzenia, no i oczywiście jakby mamy tutaj, jeżeli chodzi o polskie marki, no to kraj pochodzenia to będzie Polska, jeśli nie, to staram się unikać takich krajów jak Chiny, a jeżeli widzę, że kraj pochodzenia to Chiny, to sprawdzam, czy na przykład marka mm, robi powiedzmy w etycznych bardziej mie- miejscach, takich typu fair trade, gdzie dba się o pracowników, a jeżeli powiedzmy będzie to jakaś Portugalia czy coś takiego, to bardzo często takie rzeczy powiedzmy robione w Europie są jednak e, trochę i lepszej jakości i te warunki często są również pracownicze lepsze. Ale nie zawsze. I o tym trzeba pamiętać. I tym sposobem przechodzimy do etycznej polskiej marki. Bo nie każda polska marka będzie etyczna, tak naprawdę. To, że coś robimy tutaj na miejscu, nie znaczy, że jest rzeczywiście robione jakby z poszanowaniem praw człowieka, z godziwą płacą i tak dalej. I zawsze, kiedy wybieram markę, która jest polska, której na przykład nie znam, to sprawdzam, czy strona tej marki jest przejrzysta. Czy marka mówi o sobie, że jest polską marką i tyle, czy na przykład pisze jeszcze o tym, że produkuje w Polsce, a może podaje na przykład w jakiejś szwalni albo w jakimś mieście. To są takie informacje, które jeżeli marka nie ma jakby nic do ukrycia, nie ukrywa ich, to znaczy, że rzeczywiście ma się czym chwalić. Tak myślę. Nie mówię, że mamy tutaj wszyscy do marek mówić, żeby krzyczały, że to jest eko, sreko i tak dalej, bo tego na przykład nie lubię, ale jeśli w faku na stronie na przykład są takie informacje, których szukacie, na przykład z czego są materiały, skąd pochodzą materiały i tak dalej, to rzeczywiście znaczy, że ta marka robi coś lepszego niż tylko projektuje i sprzedaje ubrania. Oczywiście też polska marka to nie znaczy najlepsze materiały, jest pełno polskich marek, które robią z materiałów poliestrowych i tak dalej. No i oczywiście nie zawsze materiały syntetyczne są złe, bo są również rzeczy, które syntetyczne być powinny. Pamiętajmy również, że cena to nie równa się jakość i niektóre marki po prostu dużo sobie życzą za cokolwiek, a niektóre, niektórym więcej płacimy, bo rzeczywiście mamy lepszej jakości produkty, bardziej ekologiczne, bardziej etyczne. I jeżeli już jesteśmy przy finansach, to jest kilka marek w polskich, powiedzmy, sieciach internetowych, yy, które pokazują właśnie jakby na co, za co płacimy. I to jest super. Fajnie by było tak naprawdę, aby takie informacje były na każdym produkcie.
Naprawdę. Może to wtedy po prostu pokazałoby większej ilości osób, dlaczego coś ileś kosztuje. I jakby możemy zobaczyć, ile tak naprawdę dostaje osoba, która na przykład szyje bluzkę i tak dalej. I również polskie marki, które są etyczne, czy nawet nie tylko polskie marki, ale również zagraniczne, etyczne, ekologiczne, one będą miały bardzo często jednak droższe te rzeczy. I ja sama zawsze czekam na jakieś kody zniżkowe, przyznam Wam się szczerze, gdzieś tutaj poluję, bo nie jestem jeszcze w tej klasie społecznej, w której mogę sobie pozwolić tylko na ubrania z etycznych marek, bo jednak trzeba za nie więcej zapłacić, ale korzystam właśnie z jakichś przecen, z rzeczy z outletów różnych, z różnych powiedzmy wyprzedaży, czy po prostu patrzę na kody zniżkowe, które wiele osób gdzieś tam w internecie, influencerów podaje bardzo często. A jeśli nie coś nowego, to z drugiej szafy. I nawet teraz nagrywam w swetrze, który jest z drugiej szafy i to jest akurat sweter po znajomej i mam kilka rzeczy takich po znajomych w moim, w mojej szafie. Nie mam ich dużo, bo szczerze mówiąc nigdy nie praktykowałam z koleżankami takiej ciuchowej wymiany, ale może właśnie dlatego, że jeszcze wtedy, kiedy gdzieś tam częściej się widziałyśmy, nie byłam tak bardzo świadoma ekologicznie, jak jestem teraz. Więc jeśli jesteście jeszcze w czasach szkolnych, powiedzmy nawet licealnych, gimnazjalnych, to totalnie wymiany ciuchowe powinno się robić po prostu raz w roku, w klasie nawet. Wracając do tematów ciuchowych, już tak powiedzmy lumpeksowych, to rzeczy z drugiej szafy, z drugiej ręki mam nie tylko od kogoś bezpośrednio, ale również pośrednio, na przykład z Vinted. I co prawda jest to bardzo wygodny portal, ale właśnie przez to, że jest tak wygodny i tak bardzo wizualny, to za długo na nim siedziałam i strasznie dużo rzeczy chciałam kupować i tak się nakręcałam na y, ubrania. Więc teraz wchodzę tam tylko, jeżeli rzeczywiście czegoś szukam. Kupuję również na różnych lumpeksach internetowych, takich, które na przykład działają przez Instagrama i też Wam trochę linków w ogóle zostawię na dole, bo Wy mnie po prostu widzicie cały czas w tych rzeczach, które są z drugiej ręki, z drugiej szafy i etyczne. I jeśli zdarzy się tak, że coś po prostu musicie mieć, jest Wam potrzebne, ale z marki etycznej jest naprawdę za drogo i w tym momencie Was na to nie stać. Z drugiej ręki nie potraficie tego znaleźć, albo jest to rzecz, która po prostu nie nadaje się do tego, aby ponownie ją sprzedać, bo są takie rzeczy, które po prostu się wychadza rzeczywiście. I naprawdę, naprawdę nie ma innego wyjścia i wybieracie markę sieciówkę i na przykład jeżeli ja miałabym w tym momencie wybrać markę sieciówkową jakąś, to szukałabym rzeczy po pierwsze z recyklingu, po drugie rzeczy, które będą jakkolwiek bardziej ekologicznie oznaczone. Ja nie mówię jakby, że te oznaczenia ekomarek y, są rzeczywiście tak bardzo eko jak y, te z etycznych marek, załóżmy małych manufaktur, bo na pewno nie są.
Ale mimo wszystko jest to jakikolwiek sygnał do tej dużej sieciówki, że ktoś jest zainteresowany tymi bardziej ekologicznymi rzeczami. No i oczywiście rzeczy, które kupujecie na lata. To zawsze będzie najbardziej ekologiczny wybór. I tak właśnie wyglądają moje konsumenckie, zakupowe, ciuchowe wybory. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik przyda się Wam. Koniecznie mi napiszcie, które z tych rzeczy, powiedzmy, Wy również praktykujecie na co dzień, a może jest jakiś element, który ja powinnam dodać do swojej zakupowej, powiedzmy, listy. Dajcie mi znać. Oczywiście będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka, zasubskrybujecie kanał, jeśli tego nie robicie i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!